Siemano, mamy rano. Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem odkrywamy nową wodę, będzie nowa przygoda i jest to zbiornik PZW. Mam nadzieję, że będzie spoko. No oczywiście będziemy łowić na metodę, bo nie mam zamiaru bawić się z karakanami. Dlatego przygotujemy sobie slopa, zanęcimy bardzo delikatnie i zobaczymy, co się będzie działo. Ostatnio na jeziorze koło Wolsztyna wypaliło fajnie. Myślę, że powinno być podobnie. Chyba że naprawdę nie ma tutaj ryb, ale to zobaczymy. Zapraszam do oglądania. Jak dobrze wiecie, ja bardzo lubię stosować slop, czyli po prostu rozmiękczone pelety. Tutaj mam mieszankę peletów 6 mm i 3 mm. Sobie to tu wsypię. To jest bardzo proste, bardzo skuteczne. Do tego damy wodę z kukurydzą i też kukurydzę, bo to jest ważne. Zobaczcie, to na razie pływa, ale dodamy jeszcze tutaj zaraz troszeczkę zanęty oraz troszeczkę mikropeletu i to wszystko ładnie się z tą wodą połączy, powstanie taka breja. To jest zrobione dlatego na tej granicy takiego błota, żeby po wpadnięciu do wody to wszystko stworzyło taką bardzo fajną chmurę, no, która po prostu wabi ryby, tak? I to działa, naprawdę polecam. Dzisiaj delikatnie takie pudełeczko w zupełności wystarczy. Prostota, słuchajcie, to jest podstawa do sukcesu. Towarek sobie dochodzi, tak wygląda woda. Mam tutaj fajne trzciny z jednej i z drugiej strony. Myślę, że gdzieś tu procką popracuję. No i zaczniemy sobie od tego, żeby znaleźć jakieś fajne miejsce. Dlatego teraz sobie wygruntuję i myślę, że znajdę coś. Myślę, że znajdę coś, bo te trzciny się tutaj tak wszystkie kończą, więc gdzieś tam jakiś spadzik musi być. No i oczywiście docelowo koniec tego spadu to jest to. Bez gruntowania nie ma brania. Jeżeli chodzi o gruntowanie, to nie będę Wam pokazywał, ale patenciki zawsze muszą być. Jeżeli chodzi o gruntowanie w takich wodach, gdzie spodziewam się, że jest płytko, na komercjach, używam takiej bombki Guru 12-gramowej. Ona na tyle wolno opada, że do tego metra idzie coś tam zbadać. I tutaj bardzo fajny patent, bo oj, oj, dobra, do bombki zawsze mam kawałek żyłki dowiązany, po to tylko, żeby można było szybko na patenciku, czyli na quick change od przyponu zamontować gruntomierz. Jest to naprawdę fajne rozwiązanie.
I tyle. Jeżeli chodzi o samo gruntowanie, filmik o gruntowaniu będzie na kanale Osmo Fishing. W ogóle zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Gdzieś tam zajmuję się nagrywaniem tych filmów i myślę, że też jest fajny kanał, też coś ciekawego próbujemy pokazać. I tamte gruntowanie bardzo skrupulatnie i długo dla Was przerobimy. Ale ja sobie teraz tutaj sprawdzę, co tu się dzieje i zaczniemy łowić. Także życzę mi powodzenia, żebym znalazł coś fajnego, żeby na pewno były tam ryby. Tak, jesteśmy już po gruntowaniu. Teraz cała zabawa polega na tym, że wymieniamy ołów, nie będzie już nam potrzebny i zakładamy koszyk Guru Basket. I tutaj już nie trzeba żyłki. On jak się trochę pomęczymy, to quick change'a nam wejdzie. I w ten oto sposób możemy sobie zacząć nęcić. Bierzemy naszego slopika, zobaczcie, już się zrobiło fajne błotko na taki dystans do 30 metrów. Spokojnie idzie sobie zarzucić bez użycia spomba. Także jedziemy. Mamy punkt orientacyjny na drugim brzegu, takie małe drzewko. Wydaje mi się, że coś znalazłem, ale nie będę zapeszał. I jedziemy. Zanęcone. O, trzeba hamulec podkręcić, żeby ten zryw był taki fajny. 3 na powierzchni, 2 na dnie. I to chyba wszystko, co będę chciał dzisiaj. Także nęcimy. To nie jest nęcenie, to jest bardziej takie wabienie, bo nie robimy jakiejś, słuchajcie, wielkiego placu. Tylko próbujemy te rybki znęcić smakołykami i zapachem. O ja, widzicie, teraz mi wypadł. Troszeczkę za słabo to zrobiłem. Po plecach dostałem zanętą, widzę na kamerze jest, <laughs> ale tak to jest. Klimacik jest świetny i na pewno będzie dzisiaj gorąco. Zobaczcie, nie ma chmurki, nie ma wiatru. No nie lubię takich warunków. Nie lubię. W takich warunkach jest zawsze ciężko, a wstałem o 3 w nocy z myślą, że będę tu o 4 i zaczniemy łowić o 5. I oczywiście jest już prawie 6. Tak jak to zawsze bywa, jak się nagrywa i różne rzeczy robi. O, teraz bardzo ładnie. Dwa razy zerwałem i jedziemy po kolejne koszyczki. A nie będziemy zanudzać. I teraz cały trik polega na tym, że zakładamy podajnik sobie od razu. To jest mistrzowskie rozwiązanie. System ICS od Prestona to jest naprawdę fajna rzecz. No wiadomo, drogie są te koszyczki, ale z drugiej strony warto. A jeżeli ktoś chce oszczędzić, to patenty z fluorokarbonem też są bardzo dobre, bo spokojnie można sobie też wszystko podmieniać. Także już mamy zestaw przygotowany i opowiemy trochę o sprzęcie teraz.
Teraz chwila wytchnienia. Od razu się nie wrzucam w łowisko. Pozwolę temu tak na spokojnie zapracować, zadziałać. No i my tu spojrzymy na sprzęt. Bo myślę, że o koszu jeszcze za dużo nie mówiłem, no ale mamy nowy kosz. Jest to ciemny Matrix. No, masywny, duży kosz, ciężki. No, elegancko wygląda moim zdaniem. Do niego mamy tu wszystkie akcesoria przyczepione, czyli krótkie ramię oraz ramię na siatki. Jest to Preston 36, chyba się nazywa to belka narzędziowa, czy coś takiego. Fajna sprawa. No i tutaj mamy przynęty i cały towar na dzisiaj przygotowany. Jak widzicie, prostota, pudełko. O, te pudełka Matrixa też są fajne. I tak naprawdę to nie ma tutaj o czym gadać. O, i miseczka z Caperlana tutaj do wody na 36. Lubię mieć tak miseczkę, bo to naprawdę jest fajne. Można sobie ręce umyć w trakcie łowienia i to po prostu jest dobre. Widzicie, już tam kółka wychodzą w naszym miejscu. Nie, pewnie nie zobaczycie. O, byle to nie była sieczka, to będzie dobrze. Także wrzucamy się do wody już teraz. Zaczęliśmy sobie łowić, ale jestem gulonem, bo zapomniałem procy. A logicznym miejscem tutaj do łowienia są te trzciny, które tutaj są. I spad się kończy tak od razu za trzcinami. Uważam, że jest to miejsce bytowania tych fajniejszych ryb, które być może gdzieś tutaj się chowają. Takie ryby jak lin, karp może. Coś fajnego na pewno. No i plan był taki, żeby procą tam strzelać, ale no niestety nie wziąłem procy. Więc szybko zastosujemy ten sam patent, co tam na dystansie. I tu na tej krótkiej linii będzie kukurydza. Widzicie, cały koszyk kukurydzy szczopowany zanętą, tylko żeby to nie wypadło. I to pójdzie tutaj dosłownie przed te trzcinki. O tam. I to sobie założymy klipsa, żeby powtórzyć potem to. A jak będziemy się wrzucać na tą linię, to już na oko. To jest taki dystans, że nie ma znaczenia. Może coś tutaj przyjdzie, może będzie coś fajnego. Także byłoby zacnie. <laughs> Trochę, jak to się mówi, przesadziłem. <laughs> Ale to dlatego, że chcę być pewny, że dokładnie w tym miejscu mi się ta kukurydza uwolni, bo to nie zawsze jest tak kolorowo. Wypadła.
No i czyli film będzie polegał na tym, że będziemy nęcić i potem pewnie nic nie złowimy. <laughs> Ale wydaje mi się, że tutaj bliżej to jest takie logiczniejsze miejsce. Tam to jest takie, słuchajcie, granie trochę na przeczucie, bo wydaje mi się, że znalazłem coś ciekawego, ale to ryby zweryfikują tak naprawdę. Ale właśnie o to chodzi w wędkarstwie, żeby się tym trochę bawić. No teraz nie wypadła, widzieliście? I tu mi wypadła przy nogach. Także to jest bardzo ważne, żeby na to uważać, bo możecie czasem sobie zanęcić w ogóle nie tam, gdzie chcecie, a to już jest duży problem wtedy. Widzicie, te zrywy są takie dosyć energiczne, mocne. I nęcenie kukurydzą i zanętą też jest spoko, bo mamy to, co rybki kochają, oraz trochę chmurki, zanęty wabiącej z mączką rybną, więc powinno być ok. Myślę, że jeszcze jednego wrzucimy, żeby chociaż kilka tych kukurydz zostawić. I wjeżdżamy na metodę na dystans, zobaczymy, co to tam będzie się działo. Dobra. No, w końcu możemy łowić. I od razu w pierwszym rzucie mamy rybkę. Nie jest to jakiś gigant, ale coś tam jest. Kijek nawet się wygina. Sam jestem ciekawy. Chyba będzie jakiś mini leszczyk albo coś takiego. Ej, lepiej. Mamy znowu karasia. <laughs> Znowu mamy karasia. Wow, wow. I już jest zabawa. Jak zwykle tu przy nogach świruję. Śmieszne, bo są te same ustawienia, co w tamtym filmie, czyli Tobi, Gold, trochę kukurydzy, slopik widzieliście. <laughs> Jest rybka. Piękny. <laughs> I jest coś. Jest kolejna, ale tym razem, no tak jak mówiłem przed chwilą, to jest jakaś drobinka. Oj, oj, oj. <laughs> Szkoda.
<laughs> O, leszcz. O kurde, ślizgi leszcz. Uciekaj do wody, żebyśmy się tam... Mamy leszcza. Leszczyka. Ej, oddawaj waftersa. Pana żegnamy. Teraz jak już wiem, że są ryby, to już zaczynam podawać pelet do góry, trochę kukurydzy do środka i tym będziemy te rybki utrzymywać. Nie chcę nic donęcać, nie chcę nic robić, chcę łowić po prostu na feeder cały czas. To nęcając, utrzymywać te ryby tylko w tym, co jest w koszyku. Bo jak to się udaje robić, to jest wtedy dobrze. A co ciekawe, w tym miejscu, gdzie wrzuciliśmy kukurydzę, jest bardzo dużo bąbelków. I ja to muszę tam wrzucić w ten zestawik. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy ja wytrzymam, żeby tam nie wrzucić. Powiem wam, że napadły mnie te krąpie strasznie. O, teraz jest najmniejszy ze wszystkich, ale wyjeżdżają po prostu, no, 20 sekund to tam nie leży. Tego czas, żeby wrzucić się tutaj, niech tam się trochę te krąpie uspokoją, bo po prostu jest, no, za dużo tych ryb tam i się nic innego nie chce przebić. Nie jest to dobre dla mnie, zwłaszcza że był fajny początek z karasiem. Dlatego teraz rzucimy tutaj w te bąbelki. Bo te bąbelki to jest dobry znak tutaj bardzo. Tylko teraz trzeba się troszeczkę przymierzyć i zrobić to raz, a dobrze. O. No. I zobaczymy, co tutaj w tej kukurydzy się dzieje. Podejrzewam, że może być to samo, bo przy tym uderzeniu, jak tam był jakiś lin czy coś, to to uciekło. Żeby tylko wrócił. No i co, następny rzut tam na daleką linię, to już dajemy sobie larwy. Oho, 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 ja cię kręcę. Wow! Ogień! Ale poszła. Nie wierzę. <laughs> Jak super, kurde. Tak jak w książce jakieś. Co to może być za ryba? Czyż w końcu mnie zaszczyci swoją obecnością pan Lin? Słuchajcie, karpik! Wow! No tego się nie spodziewałem. <laughs> Mały karpik. Widać, że tutaj jakiś zarybieniowy na pewno, no ale jest, przeżył te Falę uderzeniową. Tutaj pewnie wyjeżdża wszystko z wody. To już mega mnie cieszy. Karpik z PZW. Nie za duży, ale jest. Wow, ale sesja fajna. Widzicie? Jednak tu przy tym. Czyli to jest to, co ja zawsze powtarzam. Ta lokalizacja jest najważniejsza. Teraz dzisiaj było idealnie. Zobaczyliśmy bąbelki i te rybki tam po prostu się pojawiły od razu. Zobaczymy, czy ich tam będzie więcej. Wrażenia z tego brania były niesamowite. Wy raczej tego nie widzicie w kamerze, ale idą już takie bąble tam. Tam są na 100% liny. Jestem pewny, że tam są liny. Po prostu wiem o tym, ale no nie chcą pobrać. Założyłem dużą przynętę, czyli larwę, żeby te krąpie mnie nie męczyły, bo im to na krąpia raczej tak nie działają dobrze, tylko na większe ryby. No ale nie chce się nic wciąć. A na 100% tam są. Normalnie się kotłuje. Jest multum bombli. Troszeczkę teraz się uspokoję, będę cierpliwy, to może się uda. No niestety od dłuższego czasu nie mamy już większej ryby. Łowimy same krąpie i leszczyki jakieś tam pojedyncze wchodzą. Okazuje się, że tutaj przy tych trzcinach to chyba leszczyki są odpowiedzialne za te bąble. Bo już rozłożyłem dwie wędki, tak żeby jedną się tak trochę bardziej pobawić, a druga żeby spokojnie tam leżała i czekała na jakąś fajną rybę. I też wychodzi na to, że najlepsza jest sama zanęta. To jest ciekawe, bo robiłem po swojemu, bardziej peletowo i słuchajcie, w ogóle nie było brań. Teraz przeszedłem na samą zanętę i zaczęły te rybki się znowu pojawiać, tylko że no malutkie. Malutkie. Zaczęły się też spinać na tych dużych hakach, gdzie rano tych spinek nie było. Ewidentnie teraz powinien dać coś mniejszego, ale no nie zależy mi na tych małych, tak? Czekam sobie spokojnie na bonusa jakiegoś, jeżeli jeszcze będzie, bo jak zwykle o tej porze roku to pierwsze godziny od świtu są najlepsze, potem już jest tylko gorzej. O ile poranek mieliśmy boski, to teraz słuchajcie, nie idzie zaciąć ryby, a jak już mi się uda coś zaciąć, to sami spójrzcie, co tam jest na końcu. Zobaczcie. Widzicie? To jest to, co ja zawsze mówię na tego typu wodach, to jest po prostu ogień. Tyle i o ile rano, o, mamy na drugą wędkę branie, o ile rano się te większe ryby pokazywały, zobaczymy, co tu jest, to teraz te większe ryby ustąpiły, dając miejsce szarańczy. Miliardy żyletek są te szczytówki, słuchajcie. Ja przepraszam.
O Jezu. Tych żyletek tam jest miliard. Zdecyduję się na jakieś obfite nęcenie. Po prostu zobaczymy, czy skarmię je i coś się da zrobić, no bo większe ryby się już nie przebiją, to jest więcej jak pewne. Niestety. Żałuję, że nie byłem tu jeszcze wcześniej, bo cała akcja była od rana, naprawdę było super, tak mi się podobało. No i teraz jest to, co mówiłem, że słońce, ciężkie warunki, no woda PZW i żyletki rządzą, nie? Fajnie, że udało się w ogóle te ryby na początku jakieś złowić, bo jakbyśmy ich wcale nie złowili i teraz byśmy tylko te żyletki mieli, no to bym stwierdził, że tu ryb w ogóle nie ma. A jednak są, tylko no mają swoje ścieżki i swoje zachowania. Na pewno tu wrócę. Tylko tutaj sobie myślę, że tu trzeba przyjechać na jakąś nockę. Kurde, nie chcę zapeszać, słuchajcie, ale jakby coś kapeczkę większego mi się w końcu trafiło. I to z linii dystansowej. Tylko kurczę, nie walczy. I wyciągnąłem bardzo szybki wniosek z tego błędu, który popełniłem dzisiaj, czyli używanie zanęty. Łowimy na sam pelet teraz. I udało się zaciąć jakąś fajniejszą rybkę, na pewno. Podbierak już nie był dawno używany. Także sam pelet. I co my tam mamy? Ha, ha, ha! Ładny leszcz. Także leszczyki się tam ustawiły w tym nęconym dalej, bo tutaj blisko to już w ogóle wygasło. No, ładny leszczek. Na taką wodę to jest bardzo ładny. Na pewno cieszy po tym, co tutaj się dzieje, że tutaj jest po prostu Armagedon, jeżeli chodzi o drobnicę taką naprawdę szarańczę. To mamy tutaj fajną rybę. Będzie prezentacja, bo to jest trzecia fajna ryba dzisiaj. Nie jest jakiś wybitny, ale to już wiecie, to jest na dzisiaj mówimy. Trochę ciemnia, bo słońce mamy z tamtej strony brzydko, ale taki jest leszcz piękny.
Wracam do żywych, wracam do bycia szczęśliwym z tego wypadu, bo naprawdę bardzo mnie to męczy, jak są te żyletki i one tam... Uff, straszne to jest. Ale widać, że idzie, jakoś tu idzie rzeźbić i jest coraz lepiej. Może jeszcze się uda więcej teraz tych leszczyków złowić, bo tamtego towaru trochę było posiane, więc miejmy nadzieję, że one tam zaparkują. Generalnie bym teraz donęcił, skoro mamy takie leszczyki, bo to na pewno jest stado, ale z drugiej strony się boję, więc zobaczymy, co będzie w tym rzucie. No, można powiedzieć, że dosyć się te leszczyki wkręciły, tylko no rozmiar ich jest mały. Ten pierwszy, który widzieliście, był bardzo fajny, a teraz już chodzą takie raczej mniejsze. I teraz też chyba też krąp nawet. No, dorobiłem sobie nawet peletu. Bo tak zaczęły na to reagować fajnie. No ale mamy krąpika. Jest teraz i krąpik. No ale to już trochę więcej. To już jest tyle dobrze, że to już nie są żyletki, że już jest jakaś ryba, którą można pociągnąć na kiju i daje to radość. Niemniej jednak marzy mi się jeszcze ten, no o linie już nie wspomnę, ale marzy mi się karp jeszcze jeden. To by było świetne. Ale jakby były karasie, to też by było bardzo dobrze. Strasznie mocno zaczęło wiać. Może przez to zaczęły brać, jak to się mówi, na fali leszcz fali, nie? Idzie sobie kolejna rybka. Myślę, że dzisiaj krąpie to zawsze jest oznaka tego, że się psuje. Bo był ten krąp i teraz znowu wraca szarańcza. Także spoko. Myślę, że już tutaj powoli będziemy sobie kończyć. Ja sobie jeszcze chwilę połowię. Trzeba będzie wracać. Jeszcze damy szansę. Jedną rybę. Kurczę, powiem, że słońce mi tak przeszkadza, że nie widzę. Taki mamy urobek. To są te większe rybki. Jak widzicie, ładny leszcz, karaś i karp. Teraz uciekają do wody, a jestem wysoce niezadowolony, bo przed chwilą telefon wpadł mi tutaj, kurczę, przez te dziurki i już jest po nim na pewno. <laughs> Także kolejny telefon poleciał do wody. No rybki, uciekajcie. Fajnie. To by było na tyle. Próbowałem wykopać ten telefon, ale tam jest tyle mułu, że się po prostu nie da. Szkoda, szkoda mi telefonu, bo jednak no, nie mam teraz jak się <laughs> kontaktować. No ale cóż, dobra mina do złej gry, jak to się mówi. Nic się nie stało, to tylko przedmiot. Połowiłem sobie całkiem fajne, jak na pierwszy raz myślę na nowej wodzie to całkiem dobrze.
Ten początek był boski, naprawdę jak ja byłem szczęśliwy, że się udało złowić karpia w ogóle. Karasie też tam swoją drogą, bo się ostatnich nałowiłem, ale karp to już było coś. Liczyłem na lina, nie udało się. Generalnie wydaje mi się, że te duże ryby wpływają pierwsze, a potem są wyparte przez tą szarańczę. Trzeba jakoś zrobić tak, żeby zwabić tylko duże ryby. Także zanęta to chyba tutaj w ogóle niepotrzebna dzisiaj chyba była, bo przyszły te małe i przez 2 godziny mnie męczyły, na koniec parę tych leszczyków. No i to wszystko tak naprawdę. Jak się podobało, zostawcie łapę, a jak nie, to napiszcie dlaczego. I trzymajcie się serdecznie. Na razie.